Witam serdecznie, ja się nazywam Maciej Podstawka i zaczynamy przegląd wiadomości. Dzień dobry. W dzisiejszym przeglądzie z grubsza przeanalizujemy sobie to, co się odwaliło na linii Polska-U S A, a zaczniemy od skutków huraganu Dorian. Donald Trump zadeklarował neutralność w polsko-niemieckim sporze. Naród żydowski jest oburzony tym, że pominęliśmy ich w wystąpieniach. W międzyczasie, jak u nas był Mike Pence, zawarł dla siebie korzystne umowy. A na koniec, jeśli brakowało wam w polityce Ryszarda Petru, no to mamy nowego Petru w spódnicy. I zanim zaczniemy, dawnośmy się nie widzieli, nie miałem ostatnio okazji nagrać o tej całej sytuacji pomiędzy Polską a Donaldem Trumpem e, i o tym huraganie Dorian, więc dzisiaj może sobie to wszystko podsumujemy. Aczkolwiek chciałbym tylko wytłumaczyć, dlaczego nie było ostatnio nagrań. Z tego względu, że mieliśmy przeprowadzkę, w międzyczasie jeszcze był ślub naszego przyjaciela, dodatkowo nowy rok szkolny naszych dzieciaków, więc no trochę się tych sytuacji nałożyło, więc parę dni materiałów nie było. Zdaje się, że chyba nawet na Instagramie za bardzo tego nie tłumaczyłem, no ale z tego względu, że zwyczajnie brak było na to czasu. Ale teraz już zaczynam. Ogromna, wściekła na PiS część mediów, polityków, komentatorów zdążyła już bezpardonowo obśmiać PiS, że to wszystko jest ich wina, że Donald Trump grał sobie w golfa podczas kiedy powinien się przygotowywać do wylotu do Polski, że odbijając sobie tą piłeczką pokazał, jak głęboko ma nas w dupie, a wysyłając do nas zamiast siebie Mike'a Pence'a, jeszcze z pomiędzy tych pośladków wystawił środkowy palec. No i wszystko to oczywiście jest winą PiSu, a niektórzy wręcz twierdzili, że Donald Trump sam sobie wymyślił ten huragan, bo żadne media nie podawały, jak będzie wielki. Tylko wszystko wynikało z jego Twittera. A tak realnie to wszystkie media na Florydzie o tym pisały, tylko żadnemu z tych komentujących nie przyszło do głowy, żeby po angielsku, w angielskiej wyszukiwarce Google'a, zmieniając tam język, wpisać huragan Dorian, no i sprawdzić newsy z Florydy. No i jak się oczywiście okazało, huragan był pierwszym lub drugim najsilniejszym w historii, w zależności od tego, jakie weźmiemy źródło. Wielu Amerykanów poniosło śmierć, a w trzech stanach ogłoszono stan wyjątkowy. No i teraz mamy takie ciekawe smaczki, jak wchodzimy na wiadomości Google'a, jak na przykład oto T V N dwadzieścia cztery, huragan Dorian w U S A, obowiązkowa ewakuacja w dwóch stanach. A pod tym wiadomości z Twittera jeszcze są Bartosz Węglarczyk, Donald Trump w Camp David, czyli tam, gdzie grał na polu golfowym. Stąd monitoruje sytuację w związku z huraganem Dorian. Przemysław Szubartowicz, to jest Bareja, główny partyjny kanał, czyli T V P Info, od rana dwoi się i troi, żeby przekonać, jak bardzo groźny jest amerykański huragan, który podobno jest powodem absencji Trumpa, ale im gorliwiej to robią, tym bardziej pokazują, że prezydent U S A nie przyleci z innego powodu. No i to bardzo śmiesznie współgra pod <laughs> wiadomością z T V N-u. I jak przeskrolujemy sobie jeszcze na kolejnego tweeta, no to mamy Krzysztofa Bosaka.
Huragan na razie nie pustoszy Florydy, Trump bawi się na polu golfowym. Waszyngtońscy insiderzy tydzień temu pisali, że rozważa rezygnację z lotu do Polski, bo go podróże nużą. Ale polscy komentatorzy od razu na wyścigi go usprawiedliwiali, że jego decyzja jest zrozumiała i tak dalej. A wyobrażacie sobie w takiej sytuacji, że Donald Trump jednak przyjeżdża do Polski, jak gdyby nigdy nic, głosi sobie przemówienia i podpisuje umowy? Co byście powiedzieli o Dudzie czy Morawieckim, gdyby w tak kryzysowej sytuacji w Polsce, jakbyśmy mieli jakiś nadzwyczajny potop i ludzie by umierali, a oni by sobie pojechali do jakiegoś obcego państwa wygłaszać przemówienie z okazji ich obchodu? Po pierwsze, byłoby to wyjątkowo niesmaczne, a po drugie, PiS mógłby się już pożegnać z wygraną w kolejnych wyborach. Chociaż gdyby tak na to spojrzeć, to w sumie to nawet z korzyścią dla Polski by było. Ale tak na poważnie, dzisiaj na te wpisy można patrzeć z perspektywy czasu tak z politowaniem. Ale tutaj wcale nie chodzi o perspektywę czasu, bo w najlepszym wypadku chodzi tu o niezrobienie rzetelnego researchu, a w najgorszym o ignorancję i celowe wprowadzanie odbiorców w błąd, żeby tylko uzyskać coś politycznie. Doskonale wiecie, jaki mam stosunek do PiS, a w szczególności do ich destrukcyjnego wpływu na wymiar sprawiedliwości, więc raczej nie można mi zarzucić tego, że, nie wiem, promuję teraz Prawo i Sprawiedliwość. Po prostu Donald Trump nie miał innego wyjścia, jak nie przylecieć do Polski. Ale wcale nie jest tutaj bez winy. Zdecydowanie pokazał nam środkowy palec, ale nie z tego powodu, który próbują nam wmówić liczni komentatorzy, że nie przyleciał do Polski. On po prostu pokazał, jak bardzo ma nas w dupie, dlatego że nie wygłosił swojego przemówienia, które było tak ważne nie tylko dla PiSu, ale dla całego państwa polskiego i narodu Polaków. Bo miał być to mały symboliczny gest, który jednak umocni nas międzynarodowo, da nam dodatkowe argumenty, kiedy będziemy mieli jakiś konflikt z innymi krajami i taka informacja już poszła w świat, a tutaj nagle go nie ma. Przecież jego doświadczeni doradcy zza oceanu mogliby w kilka godzin spokojnie tak przerobić to przemówienie, że mógłby je wygłosić prosto z U S A i wieść by się po świecie rozniosła. On by został ze swoim krajem w trakcie kryzysu, a jednocześnie by wykazał ten miły, fajny gest dla Polaków. Sytuacja byłaby win-win dla Polski i dla Stanów Zjednoczonych. On by z jednej strony pokazał, jakim jest patriotą i został w Ameryce, a jednocześnie, że jest z nami duchem jakby i wspiera nas jako naszych przyjaciół. A teraz, no cóż, w zagraniczne media poszła wieść, że Donald Trump nas wystawił, nie było go tutaj, a w tym czasie, kiedy miał wygłaszać swoje ważne przemówienie, haratał w gałę na polu golfowym. Dlaczego więc nie zrobił tak prostego gestu? Nie wpadł na to? No nie sądzę, ale na pewno nie było to bez powodu. I może prawdziwych argumentów należy się doszukiwać już w poprzednich jego wypowiedziach, na przykład w tej, o którym mówiłem w tym filmie. Jak jeden z naszych polskich dziennikarzy zapytał go, co sądzi o pierwszego sierpnia w Polsce, powiedział, że on szanuje Polaków, docenia Polaków za to, że płacą mu i w sumie nie pytają za co.
Serio, jak chcecie zobaczyć, no to tutaj już w pięćdziesiątej sekundzie o tym mówię. I może właśnie dlatego zrezygnował ze swojego przemówienia, bo w sumie Polakom co miał sprzedać, no to już i tak sprzedał, a po co ma się narażać Izraelowi, po co ma się narażać Żydom, skoro i tak było już wtedy wiadome, że i tak obchody w Polsce będą antysemickie. A jemu przecież od lat zależy dużo bardziej na relacjach z Izraelem niż z Polską. Także podsumowując, czy Trump źle zrobił, że pozostał w kraju? Absolutnie nie. Ale czy nas obraził? Zdecydowanie tak. W jaki sposób sobie jeszcze o tym dzisiaj porozmawiamy, analizując pewne newsy, ale teraz już odejdźmy może na chwilę od polityki i na początek zobaczmy skutki samego huraganu.
One of the largest we've ever seen.
To będzie największy huragan, jaki widzieliśmy.
Its effects will be felt hundreds of miles or more from the eye of the storm and long before it potentially makes It's gonna go a hundred miles.
Jego skutki będą odczuwalne setki kilometrów od centrum kataklizmu i na długo, zanim uderzy w ląd. Nasze wschodnie wybrzeże mocno odczuje to uderzenie, dlatego współpracujemy z lokalnymi władzami i monitorujemy sytuację.
We expect as much of the eastern seaboard.
Co najmniej pięć osób zginęło, a ponad dwudziestu zostało rannych na wyspie Wielkiej Abaco na Bahamach w wyniku potężnego huraganu Dorian, poinformował w poniedziałek po południu czasu lokalnego premier tego wyspiarskiego państwa na Atlantyku Hubert Minnis. Huragan Dorian zdewastował Bahamy w nocy z niedzieli na poniedziałek. Ciągły wiatr przekraczający prędkość dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a w porywach nawet do trzystu pięćdziesięciu. Fale sztormowe osiągały prędkość ponad siedmiu metrów. Żywioł spowodował gigantyczne powodzie. Straty są ogromne, uszkodzonych lub całkowicie zniszczonych zostało około trzynaście tysięcy domów. Jesteśmy świadkami historycznej tragedii, oświadczył Hubert Minnis. Agencja A F P pisze, że w poniedziałek Dorian praktycznie zatrzymał się nad Bahamami. Wprawdzie osłabł do kategorii czwartej w pięciostopniowej skali Saffira-Simpsona, ale nadal jest bardzo niebezpieczny. Prędkość wiatru przekracza dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Według amerykańskiego Narodowego Centrum do Spraw Huraganów Dorian będzie jednak powoli przesuwał się w stronę Florydy. Jak wynika z prognoz, huragan będzie przemieszczał się niebezpiecznie blisko linii brzegowej wschodniego wybrzeża Florydy od poniedziałku w nocy do wtorku, a może nawet środy wieczorem. Dotrze też do Georgii. Rozlegają się przestrogi, że nawet jeśli centrum huraganu nie uderzy na lądzie, nie można wykluczyć ogromnych szkód. Zgodnie z komunikatem amerykańskiego Czerwonego Krzyża, efekty uderzenia Doriana może odczuć nawet dziewiętnaście milionów mieszkańców Florydy, Georgii i Karoliny Południowej. W obawie przed katastrofalnymi skutkami huraganu władze zarządziły obowiązkową ewakuację w tych trzech stanach. Obejmuje ona miliony Amerykanów z nakazu gubernatorów Florydy, Georgii i Karoliny Południowej. Innych mieszkańców wezwano do przygotowania Odpowiednich zapasów na kilka dni na wypadek przerw w dostawie elektryczności i wody. Już w poniedziałek rano Florydę nawiedziły gwałtowne wiatry. Odwołano tysiąc siedemdziesiąt dwa loty. Za najbardziej narażone na jego skutki uznano lotnisko Fort Lauderdale, gdzie anulowano pięćset trzydzieści lotów. Planowane też jest zamknięcie tego portu lotniczego oraz lotnisk w Orlando, Melbourne i Palm Beach. Z powodu zbliżającego się huraganu prezydent U S A Donald Trump odwołał w ostatniej chwili przyjazd do Polski na uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Zamiast niego do Warszawy przybył wiceprezydent Mike Pence, natomiast wizyta prezydenta odbędzie się w innym terminie.
Cały czas mocno tu obrywamy, mimo że huragan uderzył w ląd wiele godzin temu. Wiatr jest bardzo silny, podobnie jak ulewy. Dopiero teraz jesteśmy w stanie powoli dostrzec ogromne zniszczenia.
No i to tyle, jeśli chodzi o huragan. Od popierdółka. Spokojnie Trump mógł przyjechać do Polski. Ale jedną rzecz muszę tutaj sprostować. Tak jak powiedziałem w poprzednim wejściu, że Trump zrezygnował ze swojego przemówienia do Polaków, no to jednak e, trochę później miał coś do powiedzenia.
And to have so many Polish Americans on my side, been friends of mine for many years. I've had so many friends. They've been so loyal to me.
Prezydent U S A Donald Trump zadeklarował neutralność w polsko-niemieckim sporze o reparacje za zniszczenia poniesione przez Polskę wskutek wybuchu drugiej wojny światowej, podała w sobotę informacyjna agencja radiowa. To sprawa pomiędzy Polską a Niemcami. Mam dobre stosunki z oboma tymi krajami, oświadczył Trump, odpowiadając na pytanie o tę sprawę podczas spotkania z dziennikarzami w Białym Domu przed lotem do Camp David na Florydzie, gdzie ma nadzorować przygotowania do nadejścia huraganu Dorian. Trump odniósł się też do tego, że wbrew wcześniejszym planom nie przyjedzie do Polski na obchody osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny. Z powodu naprawdę potężnego huraganu musiałem odwołać podróż do Polski. To będzie wspaniały weekend, święto przeszłości. Mike Pence zajmie moje miejsce, będzie mnie godnie reprezentować. Ja miałem poczucie, że muszę zostać w kraju, mówił prezydent U S A. Pojadę do Polski w innym terminie. Mamy znakomite relacje z Polską, zapewnił. Wśród licznych gości zagranicznych, którzy przyjechali do Polski na obchody rocznicy wybuchu drugiej wojny, byli oprócz wiceprezydenta U S A Mike'a Pence'a, także między innymi kanclerz Niemiec Angela Merkel i prezydent tego kraju Frank-Walter Steinmeier. Polskie władze wielokrotnie w ostatnim czasie zapowiadały, że będą się domagać od Niemiec reparacji, gdyż jak wyjaśniały, sprawa ta nie została po drugiej wojnie światowej w należyty sposób załatwiona. W piątek rzecznik niemieckiego rządu Steffen Seibert powtórzył, że z punktu widzenia Berlina sprawa reparacji jest zamknięta.
But we do have a very, very special place because Polish Americans, what you've done for this country, uh, is really incredible. And I pledge to you a Trump administration will be a true friend to Poland and to all Polish Americans.
Dziwna jest ta wypowiedź Donalda Trumpa, zwłaszcza w kontekście jego walki o reparacje dla amerykańskich Żydów, w tym od Polski. Ale skoro już o nich mowa.
Dear Poland, you really sure you want to go down this road? That law you passed this month, whoever accuses the Polish nation or the Polish state of being responsible or complicit in the Nazi crimes committed by the Third German Reich.
Prawicowy i nacjonalistyczny rząd Polski może świętować zwycięstwo, uważa komentator Haaretz. Zaznacza, że podczas uroczystości osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny Polacy zapomnieli o Żydach. Polakom udało się przekonać Niemcy i U S A do swojej narracji, czytamy. Korespondent izraelskiego dziennika Haaretz skomentował uroczystości osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Jak zauważa prezydent Niemiec w swoim przemówieniu pierwszego września przeprosił Polskę, pomijając żydowskie ofiary. Prawicowy i nacjonalistyczny rząd Polski może świętować wielkie zwycięstwo. W długiej wojnie o kulturę pamięci zdobył ostatni bastion, twierdzi. Komentator przypomina, że po uznaniu przez Izrael w dwa tysiące osiemnastym polskiej narracji, która podkreśla cierpienia narodu polskiego i minimalizuje jego udział w powodowaniu cierpienia innemu narodowi, teraz Niemcy i Stany Zjednoczone również są przekonane o słuszności polskich twierdzeń, pisze Ofer Adaret. Dziennik podkreśla, że podczas przemówień wspomniano o polskich ofiarach, a prezydent Niemiec przepraszał nawet Polaków. Jednak Żydzi, grupa, która zapłaciła najwyższą cenę w czasie drugiej wojny światowej, byli niemal całkowicie nieobecni w przemówieniach, zgromadzeniach, ceremoniach i marszach. Prezydent Andrzej Duda wspomniał o tym w jednym zdaniu, zaznacza. Możliwe, że organizatorzy uroczystości i mówcy czuli, że kalendarz jest już pełen dni pamięci o żydowskim Holokauście i teraz nadszedł czas, aby zwrócić uwagę na cierpienia członków polskiego narodu, twierdzi Adaret. Jako potwierdzenie przywołuje słowa ambasadora Polski w Niemczech Andrzeja Przyłębskiego, który mówił w ubiegłym roku, że można by pomyśleć, że Hitler zajmował się głównie mordowaniem Żydów. Izraelski dziennik twierdzi, że trzeba być wściekłym, bo cierpienia Żydów nie wybrzmiały w czasie oficjalnych wydarzeń w Polsce i zostały połknięte tak, jakby nigdy się nie wydarzyły. Komentator przypuszcza, że organizatorzy uroczystości nie chcieli otwierać puszki Pandory. Całą sytuację określa mianem wypaczenia historycznego, do którego Izrael również przyłożył rękę, utożsamiając antysemityzm z antypolskością.
Survivors forgot nothing of what they went through, what was done to them, and by whom. They've told their stories. You can't legislate away.
Ciekawe, czy Żydzi tak ochoczo wspominają Polaków, kiedy mają swoje obchody w Izraelu, bo jak na razie to wyciekają do mediów tylko informacje takie, że mówią, jak bardzo nas nienawidzą, chcą od nas pieniędzy i to tak naprawdę my jesteśmy winni wszystkich ich krzywd. Ale wizyta wiceprezydenta U S A Michaela N C Pence w Polsce nie była tylko w celu politycznego pierdu pierdu, jakim to my jesteśmy prawym i sprawiedliwym narodem i że już niedługo będziemy sobie do Stanów Zjednoczonych latać bez wiz. Tak swoją drogą to się okazało, że Polska już kilka tygodni temu spełniła wszystkie wymogi, żeby latać bez wiz. Ale tu u nas w Polsce również załatwiali interesy.
To build a five G network, you need a new type of telecoms gear. You need many more base stations, and they need to be smarter.
Polska infrastruktura pięć G powstanie, ale bez kupowania sprzętu od firmy Huawei. Podpisana została strategiczna umowa między Polską i U S A w sprawie bezpieczeństwa sieci pięć G. Umowa miała zostać podpisana podczas wizyty Donalda Trumpa w Polsce, ale prezydent U S A musiał je odwołać. W jego imieniu deklarację podpisał wiceprezydent U S A Mike Pence. Polskę reprezentował premier Mateusz Morawiecki. Kto więc dostarczy sprzęt do polskiej infrastruktury pięć G? Niektórzy informują, że premier Mateusz Morawiecki prowadzi rozmowy z Ericssonem. Firma ze Szwecji nie powinna stanowić zagrożenia dla cyberbezpieczeństwa U S A. Potwierdziły się wcześniejsze przypuszczenia. Rządy Polski i U S A zadeklarowały, że w imię bezpieczeństwa ograniczą stosowanie sprzętu sieciowego pochodzącego z Chin do minimum. U S A dąży do tego, by taka zasada panowała w całej Europie. Dla dyplomatów idealne by było, gdyby w europejskiej infrastrukturze telekomunikacyjnej w ogóle nie było urządzeń z Chin, ale to prawdopodobnie niemożliwe. Niemniej jednak starają się, by Europa zadbała o bezpieczeństwo. Rząd U S A wciąż obawia się szpiegowania na rzecz Chin, o co wielokrotnie oskarżał firmę Huawei. Treść pełnego podpisanego dokumentu możecie znaleźć na stronie Kancelarii Premiera.
But this is also a company facing some serious issues.
Tak, dobrze słyszeliście, przy okazji obchodów rocznicy wybuchu wojny Amerykanie jeszcze sobie załatwili wyeliminowanie chińskiej konkurencji z naszego rynku. Donald Trump to naprawdę genialny polityk. Ale obchody to nie tylko Warszawa, to nie tylko stolica, bo te odbyły się również tam, gdzie rządzi obecnie Petru w spódnicy.
I dzięki tym zmianom weszliśmy do Unii Europejskiej, wcześniej do NATO i możemy dzisiaj tutaj swobodnie siedzieć i rozmawiać, mieć gości takich egzotycznych jak wy.
Bo powiedziałam jedną rzecz, zanim tutaj weszłam, rozmawiając zarówno z panem burmistrzem
Well, can I begin by thanking Alexandra? I've been called many things before.
To ja chcę za, e, z, podziękować Aleksandrze.
Exotic.
Nazywano mnie różnie, ale nigdy jeszcze nie nazwano mnie egzotycznym. Dziękuję, Aleksandro.
Jej ostatnia aktywność może zagrozić tylko i wyłącznie jej, mówią o Aleksandrze Dulkiewicz politycy P O. Jednak niektórzy z nich obawiają się, że wpadki prezydent Gdańska i jej nie do końca przemyślane wystąpienia niekorzystnie wpłyną na kampanię opozycji, zwłaszcza po pierwszego września. Aleksandra Dulkiewicz inspiruje się Donaldem Tuskiem, ale popełnia wpadki jak Bronisław Komorowski, twierdzą niektórzy. Prezydent Gdańska mierzy wysoko, ale jej ambicje rosną odwrotnie proporcjonalnie do szans, jakie ma na bycie kandydatką opozycji w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. Ona sama mówi dziś oficjalnie nie. Polityk P O stara się, ale na razie strasznie się ślizga. Wiemy, że chciałaby kiedyś wyjść poza Gdańsk, ale pałac prezydencki? Nie żartujmy. Kilka tygodni temu jedna z warszawskich restauracji prowadziła zamknięte spotkanie czołowych polityków P O z dziennikarzami. Myślicie już o wyborach prezydenckich? Zagadano jednego z członków zarządu partii. Ten uśmiecha się, mamy trzy nazwiska. Kto będzie kandydatem? Mogę tylko powiedzieć, jednym z kandydatów na kandydata jest kobieta. Wtedy media zaczynają rozpisywać się o możliwej kandydaturze Aleksandry Dulkiewicz. Pada nawet hasło Dulkiewicz dwa tysiące dwadzieścia. Kilkanaście tygodni później następczyni świętej pamięci Pawła Adamowicza jest bohaterką okładki sympatyzującego z opozycją tygodnika Newsweek. W ratuszu mówią na nią pani premier, pisze gazeta w laurkowym tekście. Ale ambicje Dulkiewicz, jak twierdzą niektórzy, sięgają wyżej. Tyle, że mają one rosnąć odwrotnie proporcjonalnie do szans, jakie ma Dulkiewicz, by być kontrkandydatem Andrzeja Dudy w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. To kandydatura medialna, słyszymy wśród polityków P O. Dulkiewicz w najnowszym wywiadzie dla Wprost mówi w sposób dość zaskakująco otwarty i jednoznaczny. Nie powinnam być kandydatką P O na prezydenta Polski, bo nigdy nie miała i nie będzie mieć na to szans, dorzuca złośliwie rozmówca z Platformy. Lubię ją, ale to osoba kompletnie niedoświadczona politycznie, urzędniczka z ambicjami politycznymi, ale nieopierzona, u której ta niby świeżość, którą się jej przypisuje, jest dziś wadą, nie zaletą. Analizuje jeden z rozmówców, były już polityk Platformy. Inny dorzuca, niektórzy chcieli u nas, żeby była naszą kandydatką do parlamentu, ale ona nie chciała, poza tym zarząd partii nie widział dla niej wysokiego miejsca na liście, bo za ciasno, co nie znaczy, że Olka nie chciałaby kiedyś. Dziś chce się budować politycznie, co widać aż za bardzo, przegrzewa się. W biciu PiS jest czasem ostrzejsza od nas, ale czy to pomaga? Ale jej czy wam, dopytano. Nie wiem, czy nam pomaga, na pewno nam jako opozycji nie szkodzi. Na pewno nie pomaga sobie, uważa polityk P O z Trójmiasta.
egzotycznych jak wy.
Wielu twierdzi, że Dulkiewicz strzeliła sobie w stopę, uderzając w PiS podczas obchodów osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Na Westerplatte mówiła między innymi o wojnie rządzących ze społeczeństwem, czyniąc wyraźnie aluzję pod adresem obecnej władzy w Polsce. Tylko nieliczni sympatyzujący z opozycją dziennikarze, jak Tomasz Lis, bronili jej przemówienia. Politycy P O się od tego wystąpienia dystansowali. Nie podawali go dalej w mediach społecznościowych, nie komentowali. Nie ten dzień, nie ta pora, mówi jeden z nich. Kilka godzin później było jeszcze gorzej. Dulkiewicz popełniła jedną z największych wpadek, odkąd objęła urząd włodarza Gdańska. Burmistrza Londynu, muzułmanina, Pakistańczyka z pochodzenia nazwała egzotycznym w jego obecności. Zwolennicy PiS, a nawet niektórzy działacze lewicy w mediach społecznościowych przypisywali Dulkiewicz niesłusznie rasistowskie pobudki. Tyle, że prezydent Gdańska, tłumaczą świadkowie wystąpienia, po prostu palnęła. Od razu przełknęła ślinę, była wyraźnie zmieszana i widać było, że chlapnęła głupotę, twierdzi jeden z nich. Dziennikarka Joanna Miziołek stwierdza po tym, pani prezydent po prostu taka jest. Jest niedoświadczona, nie ma zmysłu politycznego i jak się okazuje dyplomatycznego. Jest w polityce świeżością i dlatego P O z niej korzysta, ale w kuluarach politycy tej partii załamują nad nią ręce. A PiS ma używane. Ta wczorajsza sytuacja, kiedy wystarczył widok osoby o nieco ciemniejszym kolorze skóry, żeby pani Agnieszka Dulkiewicz użyła słowa egzotyczny, to ma być ta tolerancja otwarta, światła część opozycji? Mówią pół żartem, pół serio, to jest nadzieja dla tych, którzy są zrozpaczeni zerwaniem z polityką Ryszarda Petru. Jeżeli to pójdzie w tym kierunku, to pani Dulkiewicz wyrasta na nieślubne dziecko Petru i Bronisława Komorowskiego, stwierdził w Polsat News wicerzecznik partii rządzącej Radosław Fogiel. W PiS kpią z Dulkiewicz, ale usłyszano kiedyś od jednego z polityków tej partii kilka miesięcy temu miał zdenerwować się na nią sam Jarosław Kaczyński. Za co poszło o udzielenie przez nią wywiadu dla niemieckiego medium Die Welt kilka dni po objęciu przez Dulkiewicz urzędu włodarza Gdańska. Wtedy pani prezydent uderzyła w czuły punkt. PiS od dwa tysiące dziesiątego roku pogłębia podziały w społeczeństwie, a szczególnie od przejęcia władzy w dwa tysiące piętnastym roku. Partia wykorzystuje dla swoich celów katastrofę samolotową w Smoleńsku, w której zginął Lech Kaczyński, brat bliźniak szefa partii Jarosława Kaczyńskiego, stwierdziła Dulkiewicz. Jak dodawała, PiS obarcza opozycję współwiną i rozpowszechnia teorię o zamachu, uniemożliwiając wspólne przeżywanie przez ludzi żałoby. Te i inne wypowiedzi mocno drażniły polityków partii rządzącej, jak między innymi słowa Dulkiewicz o tym, że przez zmiany w edukacji przeprowadzone przez PiS zwiększyła się liczba samobójstw wśród uczniów. Dulkiewicz mimo coraz większej krytyki pod jej adresem wciąż pozostaje na froncie walki z władzą centralną. Ona jednak sama zapewnia, ja do polityki krajowej się nie pcham. To polityka polskiego rządu pcha się do Gdańska.
To ja chcę za, z, chcę podziękować Aleksandrze. Nazywano mnie różnie, ale nigdy jeszcze nie nazwano mnie egzotycznym. Dziękuję, Aleksandro.
Także jeśli komuś brakuje Petru w polityce, bo nudno, bo mało śmiesznie, no to już mamy idealnego kandydata na jego miejsce.
Dzisiaj formalnie można uprawiać seks od piętnastego roku życia, ale żeby do ginekologa dziewczyna czy chłopak się wybrał, musi, czy chłopak się wybrał, musi z rodzicami.
Chociaż sama pewnie woli określenie pani premier, ale wtedy możemy mówić, że jest drugą Ewą Kopacz, a nie wiem co gorsze.
Rzucali kamieniami w tego dinozaura.
No.
I wiadomo, że od jednego rzucenia tym kamieniem dinozaur na pewno, na pewno nie, na pewno nie padł.
Z tymi dinozaurami i ludźmi to mamuty.
Ale jeśli przez miesiąc, dwa miesiące rzucali tymi kamieniami, to go na tyle osłabili, że mogli go pokonać. Więc presja ma sens.
Mam dla Was taki mały challenge. Wymieńcie bez namysłu pięciu polityków Platformy Obywatelskiej, czy tej Koalicji Obywatelskiej, jak oni się teraz nazywają, którzy byliby kompetentni, żeby urzędować w Sejmie. Macie na to dziesięć sekund. Aha, i nie wliczamy Donalda Tuska, który już nie jest w P O. No właśnie. Ale skoro już o Ryszardzie zaczęliśmy mówić, no to może drętwy suchar. Jakie jest ulubione ciasto Putina? Ciastko z Krymem. Ale to stare. Tego drętwego suchara podesłał nam Military Boy, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas Złotego Ryszarda. Jeśli ty też chcesz dostać swojego Złotego Ryszarda, to koniecznie napisz tam swojego suchara w komentarzach lub jeszcze lepiej na moim prywatnym Instagramie, do którego link masz oczywiście w opisie. Ja tymczasem będę się już żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro lub pojutrze. Cześć!
Modelka. Już dawno przed kamerą nie byłaś, tak? Cika. Ty też chcesz? Tak. No tak, widać cię, no. Cika, cika. Cika. No ale bez przesady, żeby coś tam pokazywała, jak pod prysznicem jesteś. Cika. Przed kamerą tak się myć nie wypada. Cika.
Po pierwsze, byłoby to wyjątkowo niesmaczne, a... Osa. Jak mnie zaraz u... Tam już nic nie ma, wypiłem wszystko. Zamknąłbym ją pod szklanką, ale stół ma dziury. Suka, bliat. O, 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 weszła na szklankę. Może zaraz się uda coś zrobić. Idzie głębiej, idzie głębiej.
Haha. Uziemiona.